Going downtown to see a man, and I ain't got time to shake your hand. Get that jive jack, put it in pocket till I get back.
Siemanko, z tej strony Kamyk, witam was w kolejnym odcinku Polish Power. Przed nami kolejne spotkania w lidze czwartej. Jeżeli wygramy dwa mecze, jesteśmy w lidze trzeciej i już niewiele brakuje nam, żeby tą drugą ligę zdobyć. Sporo osób z was e, pisało, żeby tego Grosika zmienić na złotego, bo po co tracić złotą kartę. E, jestem ciekaw waszych opinii w komentarzu, także piszcie, bo Grosik ma złotą kartę, a teraz nawet ma informa na lewym skrzydle, więc jeżeli trafiłbym informa Grosika na lewe skrzydło e, do kupienia, to naprawdę by poszedł Błaszczykowski i już ten skład by wyglądał naprawdę dobrze. W każdym razie przechodzimy do pierwszego meczu na dzisiaj w lidze czwartej. E, mamy piętnaście punktów, a dziewiętnaście daje mistrzostwo. Sprawdźmy przeciwnika, co on tutaj nam posiada. No posiada jakąś taki miks tutaj. Mamy e, Serię A, mamy Ligę Hiszpańską, mamy Ligę Angielską e, i napastnik e, Muriel to jest, ale w jakiej on lidze? Też Serie A chyba gra. Tak, też Serie A musi grać. Więc no ciekawe połączenie. No a my przechodzimy do meczu. Dobrze, Kamil Grosicki, podanie do Matuszczyka, Matuszczyk! Dobij ktoś, dobij ktoś! Lewy nie może dobić, szkoda, to mogła być szansa na jeden do zera. Niestety nic z tego nie wyszło, ale przejęcie teraz Robert Lewandowski, Lewandowski, lewa noga, no nie, z prawej trzeba było uderzać. Co? Karny! <laughs> To Prima Aprilis dzisiaj? Nie, jutro jest Prima Aprilis. <laughs> Okej, papa Benisz, papa. To z Prima Aprilis od sędziego dostałeś sobie kawał, ale niestety to jeszcze Konradu się spina, że w piłkę trafiłem. Przecież to była piłka, czysto piłeczka. No ale tak, sędzia jest chyba z Kambodży, albo nie wiem z czego. E, w każdym razie gramy jednego mniej, mamy karnego do obronienia. Nie wiem, co czyni przeciwnik. Stanę tutaj e, i złapałem piłkę. Jestem najlepszy. Rzut rożny na zakończenie pierwszej połowy. Już wiecie, gdzie zagram tą piłkę. Łukasz Piszczek, dośrodkowanie do Matuszczyka. Matuszczyk! Z problemami bramkarz. No ten Matuszczyk ma takie strzały, nawet spod kolana, e, które no, są ciężkie do obrony. Jeszcze raz zagramy na Matuszczyka. Hej, dlaczego by nie? Troszeczkę za daleko, ale Matuszczyk... Nie, nie uderzy tego zbyt dobrze. To będzie koniec pierwszej połowy. E, mam nadzieję. Tak, koniec pierwszej połowy. Gramy jednego mniej przez to, że sędzia jest niewidomy. Ale spokojnie, myślę, że jesteśmy w stanie w drugiej połowie coś strzelić. Dobre podanie, Grosicki, gol! Ależ błąd bramkarza, błąd spory, bo chciałem po długim rogu lewą nogą, ale Grosicki zdecydował się na prawą po średnim rogu krótkim, e, dlatego mamy jeden do zera. Tutaj no szukałem tego podania, wyczekałem idealnie, no ale to błąd bramkarza, no puści między rękoma, to mógł być zły przeciwnik teraz i on będzie chciał na pewno strzelić bramkę, ale myślę, że nie damy.
No lewy, lewy zrobił dużo miejsca Lewandowski, dwa do zera. W końcu zagrał tak, jakbym chciał, żeby grał kapitan, żeby pokazywał dobry przykład kolegom. Kościelny niezadowolony, bo został zjechany ballrollem i strzałem po słupku. dwa do zera, no tutaj zwycięstwa raczej już nie oddamy, w dziesięć minut nie, nie damy, mimo że gramy jednego mniej. Dlatego no teraz powinniśmy się dobrze obronić i trzymać tą obronę no, w ryzach. Dobrze, Robert. Teraz podanie jest Krychowiak. Krychowiak, Krychowiak trzy do zera. Sporo szczęścia, ale trzy brameczki są? Są. Trzeba o czymś dyskutować? Nie. No i o to chodzi. trzy do zera, trzech różnych strzelców, no i trzy punkty zabezpieczone. No i o to nam chodzi. Koniec, trzy do zera, wybieramy srebrnego kolejnego gracza do naszego składu. No już chciałoby się samych złotych, no ale w trzeciej lidze sporo tych złotych kolejnych wpadnie, więc szukamy kolejnego srebrnego. A tym kolejnym srebrnym zawodnikiem będzie, zaraz zobaczymy, srebrny Polonia. Zobaczmy, Polandia, co tutaj nam przyniesie. Sebastian Mila, no chyba nie mamy go w składzie, dlatego już wiemy, że on y, będzie w tym składzie. U Jodłowca mamy, Wolskiego nie chcemy, a Sebastiana Mila jak najbardziej. No i król musi wejść na lewą obronę za Benisza, bo Benisz ma czerwoną kartkę za bardzo brutalny faul. Nasza ocena zespołu to siedemdziesiąt pięć, a my przechodzimy do kolejnego spotkania. Jeżeli zremisujemy je, bądź wygramy, mamy mistrzostwo Ligi czwartej. No to gramy kolejny mecz z kolejnym przeciwnikiem. Wyłączę sobie tutaj telefon i ma nazwę F C Berlin, ale z Berlina to za bardzo ten skład nie jest. Chociaż może Schweinsteiger? Nie, nie wiem skąd jest, pewnie gdzieś z Niemiec. Brawo ja i mój mózg, ale skład ma z Ligi Angielskiej, nawet dobry i Aleksandrę Pato z przodu, proszę bardzo. Ależ ładnie, Grosik. Grosicki, Grosicki, broni bramkarz. Ale jeszcze Kosecki, Kosecki, to jest jeden do zera. Dobiliśmy przeciwnika, który dostał petardą od Grosickiego. E, Hart musiał wypluć e, tutaj złe wybicie przez przeciwnika i Kosecki finezyjnie obok Harta i jeden do zera. To daje nam awans do Ligi czwartej. Lewandowski, Robert Lewandowski, obok, tyle, tyle, no może tyle, no obok bramki. Ależ Krychowiak dostał piłkę, no tutaj zbyt dużo miejsca ma Krychowiak, nie za bardzo wiem co zrobić. I właśnie przez to, że miałem zbyt dużo miejsca, nie wiedziałem co zrobić, ale jeszcze Krychowiak przejął, ale słabo, Matuszczyk, no nikt tu nie podbiegnie do piłki. O, ale dobra kontra Kos, Kosecki, Kosecki, Kosecki. Na dwa razy wpadło, wpadło na drugi raz, tak jest. Na raty dzisiaj wszystkie gole Kosecki strzela, ale to nieważne, ważne jest dwa do zera. Tak jest. I awans coraz bliżej. No tutaj znowu nie wiedziałem co zrobić. Szybkich ma tych obrońców, doganiają nawet Koseckiego. No ale dobra, dwie bramki Koseckiego, może jego pierwszy hat-trick w moim klubie nawet być.
Dobre, lewy, lewy, tak jest, trzy zero. Ładne obrócenie się, ładne strzelenie na trzy zero. Nic więcej od niego nie wymagam. Dobre podanie, tutaj puścił szesnastka. Kto to jest szesnastką? Linetty puścił piłkę do lewego, wiedział, że tam stoi. No i lewy bez problemu to wykończył. Tak jest, czterdziesta ósma minuta, Robert Lewandowski. Teraz Robert cztery zero. No siła jest, gol jest. pięćdziesiąta minuta, cztery zero. Myśl, mówiłem, że przeciwnik może strzelić. A tu proszę. E, próbował go prze-, przepchać Azpilicueta, nie dał rady i lewy mocno, ale precyzyjnie wykończył. Lewy, gol. Hat-trick. On, myślałem, że Kosecki pierwszy strzeli, ale lewy się zdecydował, że sorry, ja chcę kolejne trzy bramki dla mnie. No to okej, ja się nie wtrącam w ich porachunki. Tutaj przejęcie pod polem karnym przeciwnika, ale lewy tylko dołożył nogę i pięć do zera. czterdziesta ósma, pięćdziesiąta pierwsza, sześćdziesiąta ósma. No niestety nie jest to pięć bramek w dziewięć minut, ale i tak myślę, że nie jest źle. O, <laughs> ale gol. <laughs> Tak trochę na farcie, ale no dobra, jak pięć, jakby było jeden do jednego i taka bramka by wpadła, to bym był zły, ale że jest pięć jeden, to mam to w nosie. Matuszczyk sześć jeden. No odpowiedziałem bramką na bramkę i o to chodzi. Żeby, wiecie, zawsze oddawać. No jak ktoś was bije, to, to zawsze trzeba oddać. Robert się bawi, Robert Lewandowski i jest boski, bo ma cztery bramki. siedem jeden. Dzięki. Oj, może być do dwóch. Będzie do dwóch. siedem dwa. Okej, siedem dwa. Taka najgorsza ręka startowa w pokerze. siedem dwa. Offsuit oczywiście. No ale dobra. Niech będzie. No dobra, no ciesz się z tej bramki ile chcesz. Koniec, awans do trzeciej ligi jest. Mam nadzieję, że, że się cieszycie jak ja e, i zostawicie łapkę w górę. Za to, że awans do trzeciej ligi oczywiście, a my szukamy kolejnego złotego zawodnika. E, tak o, na pewno chcemy Błaszczykowskiego, na, na pewno chcemy Inform e, Grosickiego, Inform Rybusa, Glika. E, to są takie cztery podstawy. Mierzejewski też by się przydał, także zobaczmy, kogo złotego nam przywieje do składu. E, piłkarze e, złoci i narodowość region Polska. Zobaczmy, czy będzie ktoś z nich. E, mamy Błaszczykowskiego, e, mamy Błaszczykowskiego, mamy Polańskiego i Olkowskiego. Także no tutaj chyba Błaszczykowski wejdzie na prawą pomoc, e, nawet na pewno wejdzie Błaszczykowski na prawą pomoc, e, na prawe skrzydło wręcz, e, dlatego ja go tutaj sobie zalicytuję, e, a później poszukamy Grosickiego na tym lewym skrzydle, bo na przykład na drugiej stronie może już być napastnik Lewandowski dziewięćdziesiąt dwa. Nie, no tutaj nie ma, ale, ale, ale na przykład jest Grosicki siedemdziesiąt pięć. Także gdzieś na pewno ten Grosik, lewy skrzydło powinien, lewy pomoc jest, widzicie? Także da radę trafić dwadzieścia tysięcy, więc spokojnie będzie nas na niego stać, a my tymczasem wkładamy Błaszczykowskiego zamiast Grosickiego do składu. No i cóż, gramy kolejne spotkanie.
Jakie mamy statystyki wchodząc do Ligi Trzeciej? Mamy trzydzieści dziewięć zwycięstw, trzy remisy, osiem porażek, sto pięćdziesiąt dziewięć bramek strzelonych, pięćdziesiąt osiem straconych, czyli sto jeden bramek na plusie. Posiadanie piłki mamy o dziwo poniżej pięćdziesiąt procent, a dokładność podań siedemdziesiąt dziewięć procent. Przechodzimy do pierwszego spotkania w Lidze Trzeciej. No to zagrajmy. Pierwszy mecz z Błaszczykowskim w składzie. Jest na tym prawej pomocy, na tym prawym skrzydle tak naprawdę. Zobaczymy, czy będzie lepszy od Grosickiego, który grał swoje. A tutaj mamy przeciwników z Serie A Błaszczykowskiego. Mamy T V, oprócz T V S-a mamy Higuaina, mamy Marchisio, mamy Guarina, mamy Dybale, także, czy nie, to jest Pereira, co ja gadam. Robert Lewandowski z trzydziestu siedmiu metrów. Zobaczymy, jak to uderzy Robert Lewandowski! Wow! Okej. Kontra Błaszczykowski, czy zaliczy swoją pierwszą asystę? Błaszczykowski, ależ zdjął z głowy Koseckiemu piłkę obrońca przeciwnika. No to mogłem inaczej w sumie też rozegrać, bo to było oczywiste, że tam zagram. No ale nic, będzie na pewno kolejna sytuacja, żeby to naprawić. No ale nie w ten sposób. Dobre podanie. Jest Matuszczyk do Błaszczykowskiego. Widać, że ma chęć gry. Jakub Błaszczykowski, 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 Błaszczykowski! I to jest pierwsza bramka w debiucie Jakuba Błaszczykowskiego. Fantastyczne zagranie, ładne zejście do środka i to jest to, czego wymagam od lewego e, czy prawego też skrzydła, żeby schodzili do środka i strzelali właśnie tak jak Kuba. jeden zero. Jest Matuszczyk przy piłce, Matuszczyk, uderzenie z daleka! Z problemami Buffon. Koniec pierwszej połowy wygrywamy jeden do zera. No, spotkanie bardzo defensywne, mało akcji podbramkowych, no, ale najważniejsze jest to, że prowadzimy. Tam Matuszczyk miał parę szans z daleka. Będzie trzeba próbować na pewno, bo Matuszczyk ma uderzenie i to będzie trzeba wy- wykorzystać. Błaszczykowski, no z wolnego to nie będziemy Kubą uderzać, ale spróbujemy dośrodkować. Może ktoś tam się wychyli. Kuba Błaszczykowski. Zagranie na dwa razy, ależ to było ładne! Ależ gol dla Polaków. Piszczek strzela. Nawet nie wiem, czy nie swoją debiutancką bramkę. dwa zero, tak jest, kolego. Ehm, tak też myślałem, jeżeli dośrodkuję, ktoś może się uwolnić i właśnie się uwolnił Piszczek. Uderzył na dwa do zera. Karolinetty do Matuszczyka, który strzeli bramkę na trzy do zera. Dwa razy fake shotował. Fajnie, że kamera mi zasłania kamerę. Super. I jej naprawdę dopracowane wszystko. E, tutaj podanie do Matuszczyka. Matuszczyk raz fake shot, dwa razy fake shot i za trzecim razem wykończył trzy zero. O, bramkarza nie ma. Spróbujemy Wawrzyniakiem uderzyć z daleka. Wawrzyniak! Czy piłka doleci szybciej, czy bramkarz? A!
Nie! Zawsze Wawrzyniaki, Wawrzyniakowi w dupę i w oczy. Jak? No nie, tam był gol Wawrzyniaka z ponad połowy. Czy wy to widzieliście? O, szukali Wawrzyniaka. Trzeba napisać do E A. Nie, no po prostu wstyd, wstyd i niedowierzanie, że takie coś się stało. Wygrywamy trzy do jednego, ale czym to jest? Przy braku gola Wawrzyniaka, który mógł strzelić z ponad połowy. Nie wiem, przeszukajmy kolejnego go, e, złotego zawodnika. Jestem załamany. Załamany jest pewnie Wawrzyniak. Płacze teraz w szatni. Nie wie, co ma ze sobą zrobić. Ten spalony to w ogóle nie wiem skąd. Mamy tak, e, do wyboru e, mamy. No, nic szczególnego, oprócz tego, że możemy zupgrade'ować Roberta Lewandowskiego. Chociaż nie, mamy Polańskiego na S P D. Mm, teraz pytanie, czy Lewandowski, czy upgrade e, Polańskiego? Czy Lewandowski, czy upgrade Polańskiego? Zobaczmy, ile Lewandowski kosztuje. No sześćset tysięcy, pięćset coś. No, oczywiście stać by mnie było na niego, sprzedałbym tego Lewandowskiego. Myślę, żeby było dobrze. Tylko pytanie, czy wolę Lewandowskiego, czy Polańskiego? Piszcie w komentarzach. Ja posłucham się was. Lewandowski czy Polański? Ja tymczasem spadam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Nara.